dwudziestego trzeciego sierpnia o godzinie dwunastej zapraszam Państwa serdecznie na piknik kasztelański. Spotykamy się na placu przy zamku w Starej Kamienicy.
Piknik kasztelański będzie podzielony na dwie części. Jedna to będzie część rekonstrukcji historycznej. Od godziny dwunastej do godziny siedemnastej właśnie zamek w Starej Kamienicy będzie areną niesamowitych starć rycerskich, bo przyjeżdża do nas, i to uwaga, to wyjątkowa atrakcja, bo przyjeżdża grupa konna z ziemi y, należącej do Jury Krakowsko-Częstochowskiej, z Ogrodzieńca. Przyjeżdża grupa konna, która zaprezentuje w fosie koło naszego zamku turniej rycerski, kruszenie kopii w pełnym galopie. Trzeba będzie to zobaczyć. A oprócz tego tutaj właśnie, na tym dziedzińcu, będzie można zobaczyć pokaz starych tańców. Ba, będzie nawet taka grupka teatralna, pokaz katowski. A oprócz tego będzie można też zobaczyć oczywiście miasteczko rycerskie, będzie można zobaczyć stroje rycerskie, będzie też króciutki pokaz fechtunku, będzie też wytłumaczenie, co to jest takiego psi pysk. A nie powiem teraz, to trzeba będzie przyjechać do Starej Kamienicy. Oprócz tego, jak wychodzimy już z tego zamku, to przez most przejdziemy do części, która jest już związana z teraźniejszością. A będzie to piknik połączony z jarmarkiem kasztelańskim. Na jarmark przyjeżdżają wystawcy, przyjeżdżają rzemieślnicy, artyści, bo będzie to y, pokaz tego, co wytwarzają ludzie. Nie będzie żadnej chińszczyzny. Będzie oczywiście część gastronomiczna, będzie bardzo duża część jako atrakcja dla dzieci, czyli dmuchańce i nie tylko. Będzie scena, a na scenie będą występy i naszych lokalnych grup, ale również wystąpi zespół Tribune Tu Maanam, który zaprezentuje nam covery zespołu Maanam.
Już dwudziestego trzeciego sierpnia o godzinie dwunastej widzimy się w Starej Kamienicy.